No okej, siemanko, z tej strony enzzi i witam was dzisiaj wszystkich w kolejnym materiale sześćdziesiąt sekund. Jedziemy. No dobra, słuchajcie, dzisiaj znowu spróbujemy przetrwać apokalipsę w grze sześćdziesiąt sekund na poziomie chyba normalnym, czy, czy może Little Boy. Ostatnio pamiętam, że trochę słabo mi poszło, bo nie zdążyłem praktycznie niczego zebrać. <laughs> Najważniejsze rzeczy zostały w domu, wybuchły, a ja wziąłem sam shit, który się nie przyda, jakieś mapy i tak dalej. W każdym razie, słuchajcie, mam dziesięć sekund na to, żeby teraz ogarnąć sobie, co się znajduje w domu i na faście musimy lecieć. Ok, tu jest żona, tutaj jest ten przybornik, to się przyda, latarka, strzelba. Strzelba też by się przydała. Kufer, nie wiem, czy go brać. Tu jest mapa. Apteczka. Okej, dobra, lecimy. Kłódka, no po co mi kłódka, nie wiem. Ale dobra, chyba się przyda, bo kłódką będę mógł sobie drzwi zamykać. W razie gdyby ktoś mi tam wpadł. A Timmy ciebie wziąć nie mogę, no to ty najwyżej zostaniesz. Generalnie wiem, że nie trzeba brać całej rodziny ze sobą, bo można wziąć tylko część na przykład rodzinki i resztę mieć w tyłku w sumie. Okej, mam radio, apteczka. Okej, lecimy. trzydzieści sekund mi zostało, ja za dużo nie zebrałem. Chodź, małpo. Woda by się przydała. Okej, czy coś jeszcze mogę wziąć? Mapę bym wziął. By się przydało wziąć żonę. Latarka. Okej. Skauta wziąłem. Jeszcze został tylko Timmy. Chodź, chłopie. Maska, maska, maska. No nie, szybko! Nie zdążę tej maski wziąć chyba. Okej, jest! <laughs> Udało mi się wziąć maskę. Chyba wziąłem wszystko, co powinienem, oprócz żarcia, bo... Ja wziąłem w ogóle jakieś żarcie? Ty, bo nie wiem. Mam nadzieję, że coś tam w ogóle będzie w tym schronie tak, tak z góry, nie? Coś tam dostanę. Okej, czyli mam dwie puszki zupy. No to w sumie nie jest tak źle, bo oni tak często nie muszą żreć. Mam skauta, mam radio, mam mapę, mam apteczkę. Jest spoko, chyba damy radę. Teraz nie jest aż tak źle. Mogłem kogoś w sumie <laughs> zostawić. Tą grubą świnię mogłem sobie zostawić w domu, bo ostatnio pamiętam, że ona się w ogóle nie przydała, a jak poszła ze wszystkimi rzeczami, które jej spakowałem w walizkę, to wszystko zepsuła, a przyniosła mi chyba jedną wodę, więc wam <laughs> powiem, że nie opłaca się. Okej, mamy spory zapas wody, więc na razie jest okej.
I tak jak pisaliście mi, czy to nie wiem, czy robiłem już w poprzednim odcinku, że nie będę dawał im jeść ani pić, póki nie będą odwodnieni i tak dalej, bo tak naprawdę to jest marnowanie wtedy żarcia. Okej, z nimi wszystko jest okej, na razie chyba nie muszę nic im dawać. Jak oni się trzymają? Dolores, Ted, Mary Jane, Timmy. Okej, słuchajcie, jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków sixty Second, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę. Tak samo planuję dzisiaj jeszcze może wrzucić odcinek z The Forest. Napiszcie mi, co o tym myślicie, czy podoba wam się taki pomysł. Oczywiście coś tam z Minecrafta jeszcze wrzucę. Dobra, nie będę na razie nikogo wysyłał, bo na górze jeszcze jest syf, więc nie ma sensu. <laughs> Okej, ale ja nie chcę zużywać skauta, bo skauta chyba mi to zniszczy, jeżeli będę chciał nim zabić roba-, robaki. A scout mi się przyda, żeby na przykład naprawić sobie maskę i inne rzeczy. Dobra, okazuje się, że wszyscy chcą wody, ale oni są tylko spragnieni, więc na razie mam wywalone. Słuchajcie, dzisiaj jeszcze wrzucę wam chyba odcinek właśnie z Minecrafta The Forest, może zostawię na jutro. Zobaczę w ogóle, co wy napiszecie mi w komentarzach, czy będziecie chcieli, czy nie. Więc piszcie mi tam koniecznie, co o tym myślicie, czy wrzucać wam taką serię, czy nie. Musiał The Forest w ogóle wykupić chyba, bo nie mam. Ehm, nie, no to bez jaj, no to wy se tam męczcie się, ale nie będę apteczki na to marnował, bo przyjdzie mi znowu ta gruba schorowana i trzeba będzie ją leczyć. No i się brudna zrobiła, nie jest odwodniona, zmęczona, odwodniona, odwodniona, więc, znaczy <laughs> odwodnieni. Będę musiał im dać wody, bo tylko to im się w sumie teraz przyda. Trzymaj, trzym, trzymaj, trzymaj. W ogóle chyba dobrze zebrałem, że mniej tych puszek jedzenia, bo oni tak często nie jedzą, za to woda jest właśnie częściej wykorzystywana. Tak jak mówiłem wcześniej, w ogóle nakręcony dzisiaj jestem, słuchajcie. Dzisiaj wrzucę wam jeszcze odcinek z Minecrafta, gdzie będziemy sobie grać na jakiejś customowej mapce i często pytacie właśnie, czy możecie ze mną zagrać, czy z kimś zagrać sobie na tych mapkach, jak to w ogóle ogarnąć. To możecie sobie w łatwy sposób załatwić po prostu serwer w Minecrafcie na craftserv kropka p l, w opisie macie link. Możecie tam wbić i tam za małe pieniądze tak naprawdę wykupujecie sobie serwer i możecie z kumplami grać i tak dalej, więc wydaje mi się, że całkiem spoko opcja. Przejdźmy i tutaj do gry. Ona jest zmęczona, to na razie wywalone w nią, zależy który jest dzień, już jest dzień piąty. Więc póki co nikogo chyba nie wysyłam, bo to nie ma sensu. Jak wyjdą, to od razu będą zarażeni, a po co mi to? Okej, w pobliżu naszego strony i chcę ryzykować życiem. Nie ma sensu na razie w ogóle wysyłać. Hmm. <laughs> Co? Jaka ciotunia Ada? Ale żaden z nich nie, nie znaczy na tyle mieszkała za miastem. Przy odrobinie szczęścia wciąż konfiguruje swój kombajn do liczenia krów i kur po wioskach i opat to jest niestraszny. Eee, <laughs> Ni, to ja nie będę skauta zużywał, bo to naprawdę książka się tak przydaje, że to jest fest, nie?
Ty, jestem tu szósty dzień, a jemu już odwaliło? Puszkę zupy se na głowę wylał i zadowolony. Misiu, o Boże, oko mu... Ty, ale ja nie spodziewałem się, że szóstego dnia już mu odwali, nie? Masakra. Okej, czy ktoś coś chce? No nie, tylko jeden zmęczony, <laughs> jeden już w ogóle oszalał. O co tu chodzi? Może w ogóle zły ten wybrałem sobie. Zły poziom trudności. Okej, w naszym miasteczku wciąż panuje spora emisja, decydując się na spacer po wieś, możemy nabawić się choroby popromiennej. Na razie sobie odpuszczę. No na to, że pan Freeman, nauczyciel fizyki w szkole, do której uczęszczał Timmy, miał rację. jeden plus jeden plus jeden naprawdę daje dwa. W naszym przypadku to są przynajmniej dwa karaluchy. Te parszywce przestają pakować się naszego stronu. Nic na razie nie robię. Bo one chyba nic nie zrobią, nie? Co one mogą zrobić? No pa, umyła się od razu. No i piknie, i tak powinno być. Głód, pragnie, pragnienie, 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 głód, pragnienie. Dobra. Czyli na razie ich olewam. Na razie nic nie robię. Poczekamy, aż faktycznie będą głodni. Timmy siedzi, więc się przestrzeń. Tak, porozmawiajmy z nim, to się na pewno przyda. Chyba że odwaliło mu już kompletnie. Zaraz dać go wszystkich to siekiero, co przyniosłem. No i picobello bajabongo, tak powinno być i wszyscy już są zdrowi. Okej, odwodnienie, odwodnienie, odwodnienie. Więc damy im tylko na razie wody. Powinno im na spokojnie starczyć. Ostatnio nie wiem, do którego dnia przetrwałem, chyba do sześćdziesiątego któregoś, ale nie udało mi się w sumie przetrwać całości. Bo niestety mi umarli. Eee, faktycznie fajnie jest być ze sobą, chociaż mimo wszystko, <laughs> że są pod ziemią oni. Zawsze coś. Lepsze to niż siedzieć samemu. Ważne, że mam radio, bo ostatnio radia nie miałem, nie było w ogóle kontaktu z ludźmi. Okej, oni są głodni w tym momencie. Pokaż mi, jak to wygląda. Głód, głód, głód. A oni są tylko głodni, oni nie są jak, jakoś specjalnie. Jeszcze jeden dzień przetrwają, na pewno da radę. Dziesiątego dnia jeszcze nie jedli. <laughs> dziesięć dni w ogóle bez żarcia. No nie jest lekko, nie? Ej, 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 a, a co wam chodzi w ogóle? Ja mogłem tych dzieciaków nie brać, faktycznie, bo oni tutaj źle wyglądają. Nie wiem, czy to, że nie dałem im wcześniej jedzenia, ma jakiś wpływ na to. To no ale kurde, ja mam tylko jedną apteczkę i w ciągu dziesiątego dnia już mam całkowicie to zużyć? Trochę słabo, nie powiem, nie? Okej, weźmy, zużyjmy radio. Znaczy zużyjmy, użyjmy radio, żeby posłuchać jakiś tutaj nagłośnień ze strony wojska być może. Co się dzieje? Tak, z rządem się skomunikowaliśmy. Jeszcze są głodni, no toć bez jaj. Pragnienie, głód, pragnienie, głód, pragnienie, głód, pragnienie, głód. Na razie nic im nie daje, yy, ale chyba po prostu Timiemu.
Dam żarełk, dam y, leczenie. Żeby chory mi tutaj nie siedział. Chociaż jedno dziecko muszę uratować, to bo od dwójki szkoda, nie? A ta jedna nie jest. Nieważne. Ona i tak mi się nic, nigdy nie przydała. Dobra. Um, powoli wydaje mi się, że możemy się stąd wydostać, bo już jest dwunasty dzień, jakby nie było. Jak to wygląda? Odwodnienie, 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 głód. Dobra, dam im po tej puszce żarcia, tylko już teraz nie będę miał, żeby było z głowy. I na ekspedycję jutro wyślemy ich. Żeby ktoś przyniósł najlepiej apteczkę. O co tu chodzi? Jakim cudem? Bo co, bo żrycie im nie daje? Nie wiem w ogóle o co chodzi. Czemu tak? Gdzie? A nie, dałem im jeść, no to... No bez jaj ty. Aha, dobra, ogarniam. Przecież to te robaki, ja w ogóle tych robaków nie ten, nie ogarnąłem. Fuck, ale zwaliłem, to moja wina. Na sto procent. Idź tymi, ty... Ty idź Timmy, bo jesteś w miarę... Chociaż nie, może ty zostań. Weźmy jego. Nie, no to niech Timmy idzie, no nie będę tutaj zużywał maski na chorego człowieka, nie? A tak Timmy pójdzie zdrowy, może więcej rzeczy przyniesie. Ale teraz wiem, że to wszystko jest przez te robaki. Ja myślałem, że one nie zrobią czegoś takiego, że zarażą mi od razu ludzi. Tylko po prostu e, ten. Nie wiem, jedzenie mi zużyją, czy coś, czy, czy wodę. No, myślałem, że tak będzie, a to słabo. <laughs> Znowu był ukryty safe. Otwórzcie, tam może coś być. Warto otworzyć chyba. Tak się mnie wydaje. No i puszka zupy, no i tak powinno być. No i to mi się podoba, bo akurat jedzenie teraz by mi się przydało. Pragnienie, pragnienie, pragnienie. Dobra, jeszcze jeden dzień was przytrzymam, bo nie mam jak. Dobra, weź, zabij ich tym, tą książką. Mam nadzieję, że nie zniszczą tej książki, bo byłoby słabo. Dobra, książka żyje. <laughs> Jakoś by trzeba było ich, kurde, ożywić. Znaczy, <laughs> oni są żywi. Mm, uzdrowić. Woda, woda, woda. Mam nadzieję, że Timmy wróci i przyniesie coś. Jeszcze nie wrócił. Bo wody i jedzenia jest faktycznie mało. Ted jest głodny. No na razie no, nie dam wam nic do jedzenia, ten jeszcze jeden dzień przetrwacie chyba. Gdzie jest ten mały w ogóle? Niech coś przyniesie, apteczkę czy coś, żeby chociaż uratować jeszcze jedną osobę z tego całego tutaj towarzystwa.
Bo <laughs> jak on sam zostanie, to może być słabo, nie? Okej, no już trochę ich przetrzymałem. Dobra, niech mają po tym żarciu. I już niech mi nie wołają, ty mi powinien wrócić. No właśnie, no i to było wyliczone po prostu. No jest spoko, maskę rozwaliłeś, więc no... W łeb powinieneś dostać, chłopie. Ważne, że jest coś żarcia chyba. zero dwadzieścia pięć, czyli nie ma żarcia. Jest środek owadobójczy, więc będzie można zrobić lekarstwo. No i jest woda, więc no najważniejsze w sumie jest. Szkoda tej maski jednak. Okej, co im teraz jest? Pragnienie, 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 głód, głód. Tylko że oni jedli przed chwilą, nie? Więc no nic nie mogę zrobić. Ty, świnio, na pewno nie dostaniesz jedzenia, bo ty tyle żrysz ostatnio, że to jest masakra. Zawsze całe żarcie mi wyżerała. Ech, idź na ekspedycję, chłopie. Jesteś chory i tak, co za różnica, czy, czy się zarazi, czy nie. Jeden ogon. Co, już wróciłeś? Co? No bez jaj, tak szybko? Odwodnienie, choroba, odwodnienie. Dobra, im dwóm trzeba dać pić. Żarcie już nie mam. Komu miałem dać pić? Jej. Jej, dobra. Dwóm laskom. Damy po wodzie. Niech mają i się cieszą. Ekspedycję trzeba wysłać, bo już jest ciężko. Eee... Biję to książko! Bo tego płynu mi jednak szkoda, niech teraz pojawi mi się opcja, że mógł wytworzyć sobie lekarstwo dzięki temu, bo naprawdę by się przydało. Mamy jedną puszkę zupy, jest fajnie. Dobra. Choroba, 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 pragnienie, głód, zmęczenie. Dobra, ty chłopie dostaniesz jednak coś, bo zasłużył. Nie powiem. Na ekspedycję. No idź, ziomek. Tylko weź coś. Mapę niech weźmie, przynajmniej się nie zgubi, nie? Tak ta mapa jest praktycznie do niczego niepotrzebna w domu. Wam powiem. Tym razem poszedł, bo ostatnio coś mu się nie za bardzo chciało. Jak się trzymacie? Choroba, choroba, zmęczenie. Ale picobello, tak może zostać. Nic więcej wam nie potrzeba. Jedziemy dalej, dwudziesty trzeci dzień. Szybko to leci, nie powiem. Pragnienie, głód, pragnienie, no Boże, tym się teraz zebrało. Ale jeszcze przetrzymacie. Wody na razie nie dostaniesz, sobie nie myślę. Mam nadzieję, że nie odwaliłem niczego głupiego. W ogóle ja strzelby nie miałem, tylko same naboje. <laughs> Mogę tak rzucać sobie nabojami po prostu. Nic więcej nie zrobią. Okej. Odwodnienie, odwodnienie, głód, pragnienie, więc... Wy dostaniecie po wodzie.
Po jedzeniu. On ten jeden dzień jeszcze przetrzyma chyba. Nie no, słabo wyszło właśnie z tym, z tymi robakami, bo mi pozarażali wszystkich. No i młody, cały pokiereszowany. Niestety. Auć, siostrze siekierę nam zjechał, to musiało boleć. Ale no trudno, no <laughs> dostał w rękę. Niechcący. Okej. Jak się trzymasz? Choroba, strudzenie, głód, choroba, odwodnienie. Dobra, ty dostaniesz wodę. I na razie starczy. Hmm, jeszcze jakieś jedzenie da się załatwić. Wrócił, ale no w sumie przyniósł jedzenie. Tylko Mary Jane sobie poszła już od nas. Przyniósł jeszcze coś do zabawy, więc no nie jest źle, ale... Już jeden jest strudzony, drugi oszalał. Wygłodzenie, choroba, zmęczenie, choroba, strudzenie, wygłodzenie. Okej, czyli tylko jemu trzeba dać jedzenie. I tyle na razie. Wyślemy kogoś na ekspedycję. Powiem wam, że no dzień dwudziesty siódmy, a to się już robi kiepsko. Jeszcze teraz jej odwaliło, już w ogóle kurę będzie teraz udawała. Jak się trzyma ta? Pragnienie, choroba. Głód, choroba, głód. No dobra, dam wam po jedzeniu. Ty i ty. I chyba starczy, bo nikt tam pragnie, spragniony nie był. Weź mapę. I leć laska po coś. Chociaż nie wiem, czy ona wróci, bo ona już oszalała, więc... To mógł być słaby pomysł, wam powiem. Dobra. Uciekła na powierzchnię, torba do całej zdrowej. Ekwipunek. Okej. Pragnienie, głód. Pragnienie. No dobra, dam im już, niech mają, bo tej wody mam sporo, więc teraz mogę im dać. I kto był głodny? On był tylko głodny, spoko. Czyli załatwione w sumie na razie. Ojej! Ale mi się boję, że wam powiem. Jest godzina, która jest godzina teraz? O Boże, jedenasta pięćdziesiąt. Ale jeszcze rano siłownia na ósmą rano, no powiem wam, że no trochę jestem już wycieńczony, ale damy radę jeszcze coś tam nagrać. Coś tam muszę wam dzisiaj wrzucić. Latarka jest. Jak się trzymacie? Głód i obrażenia tylko, czyli jemu by trzeba dać jedzenie, ale na razie po co mu to, ni? Na razie chyba wywalone. Dzień trzydziesty. Tylko ona nie za bardzo się spieszy, żeby wrócić.
Ha, ha, ha. Choroba, szaleństwo, obrażenia, zmęczenie. No na razie nie muszę nic im dawać. Więc olać. Gdzie jest ta laska? Dolores bodajże. Bo bez niej może być ciężko. O Jezu. Nagram, trzeba będzie się położyć spać, bo nie wyrobię dzisiaj. Pragnienie, pragnienie. No na razie nic wam nie dam. Jutro może coś tam dostaniecie. Wróciła! Ole, nanosiła mi tu rzeczy, ej. Cztery puszki z żarciem, jedną wodę. Karty, walizkę. No i mapę straciła, no ale trudno w sumie, nie? Ted jest wypoczęty, czyli tak, jest wygłodzona i choroba. Odwodnienie, głód. Odwodnienie... O Jezu, co, co mam dać? Czekajcie, jemu tak, tak, jemu tak, bo on jest odwodniony, ona jest wygłodzona. Czyli jej też żarcie by trzeba było dać. No i chyba z głowy. Idziecie na ekspedycję, mam nadzieję, że on da radę teraz pójść. No, póki co żyją, <laughs> więc jest okej. Są trochę chorzy. Że znamy znaleźć wyznaczone miejsce bez pomocy mapy. Myliśmy się, miejmy nadzieję, że razem nam się poszczęści. Co wy chcecie, powiedzcie mi. Głód, choroba. Głód, obrażenia. No na razie sobie, no nie, nie możecie nawet pomyśleć o żarełku. A po co? Weź sobie latarkę i, i leć stąd. Bo mi jedzenie zabierasz. Zapasy się kończą, a ty tylko żrysz. Okej. Czy on wróci w ogóle? Wątpię. Oj, czekajcie. Pragnienie... Ale się tutaj tych statystyk dodało, kurde. Okej, głód, obrażenie, głód, pragnienie. No dam im już, niech mają. Tylko jemu nie będę dawał żarcia. I co to jest? Zara oferują... O, na pewno za radę się wymienia, ale siekierę... Ja mam siekierę? Nie, nie mam siekiery. To wymienię za siekierę. Tą planszę. Bo się przyda, nie powiem. Ale radia bym w życiu nie wymienił, bo radio się przyda, żeby brać jakieś tutaj, wiecie, informacje od rządu. Lecimy dalej. Ted nie wraca. No i już mi zaraziłaś syna. Sorry. Od tego, jak zagospodarujemy to, co mamy dziś, zależeć będzie nasze jutro, więc lepiej się postarajmy. Dobra, jak wy się czujecie w ogóle? On tylko jest głodny tak naprawdę, więc za dużo nie muszę robić. Czemu ten scout nie chce się tutaj zrobić?
Bo przy pomocy tego skauta można zrobić tą apteczkę i nie powiem, że to by się nie przydało, nie? Mama, ty! Pa, zasła jeden dzień, budzisz się rano, już szkieletem jest, nie? Wszystko z niej zlazło. No trudno, no będzie przynajmniej więcej jedzenia dla nas, nie? Ja powiem wam, że tym razem nie wyszło mi, ale nie chcę nagrywać naprawdę jeszcze raz tego całego. I po prostu nagrać za trzecim czy czwartym razem, jak mi wyjdzie bardzo fajnie i wam wrzucić. Będę wrzucał wam za każdym razem tak, jak po prostu mi się udało to zrobić, nawet jak uda mi się przetrwać tam <laughs> nawet pięć dni. Okej, pragnienie, głód, czyli jeszcze tobie. A, da, masz, trzymaj, jest nas tak mało, że sobie poradzimy. Okej, zatrzymajcie radio. Tylko radio można w sumie zostawić. Okej. Czy ten ojciec wróci? Boże, jak mi się rydrze. Masakra, o co chodzi? Głód, choroba. No ja jemu, jego teraz mogę karmić to sporo, naprawdę, bo... Tutaj na spokojnie. Ktoś przyszedł. Coś podarował nam? Czy nie? Nikogo tam nie było. Cholerni kawalarze. Okej. Okay. Głód. Ten cały czas głodny. A idź, nic nie dostaniesz teraz. Nie ma takiego żarcia. Koniec. Czyli co się okazało? On nie wrócił w ogóle, jo? Zmarł mi. Szczęśliwym trafem wzięliśmy ze sobą radio, mogliśmy posłuchać muzyki. Zbyt wiele czasu minęło, odkąd ten opuścił schron, obawiamy się, że do nas nie wróci. Co tu dużo mówić, i łatwo jest przetrwać trudny czas apokalipsy. No niestety, słuchajcie. Ja naprawdę muszę się położyć spać, bo już nic nie widzę, aż tak mi oczy łzawią. Udało się przetrwać czterdzieści dni, więc no naprawdę chyba słabo mi się wydaje. Ale wszystko przez to, że na samym początku zepsułem tym, że tych robaków się nie pozbyłem, bo myślałem, że stracę tą książkę. A one po prostu wezmą mi żarcie czy tam wodę, a okazało się, że po prostu pozarażają mi wszystkich tych domowników, więc no powiem wam, że słabo wyszło. No ale trudno, nic jest, co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no może następnym razem się uda, tak więc słuchajcie, piszcie, czy chcecie kolejne odcinki sześćdziesiąt sekund, piszcie, czy chcecie dzisiaj też odcinek z The Forest, z Minecrafta. Zobaczymy, jak to wszystko wejdzie, tylko ja muszę się przespać, bo <laughs> naprawdę już ledwo tutaj siedzę. Tak więc zostawiajcie łapki, piszcie komentarze, zostawcie i subskrypcje. No, możecie zasubskrybować kanał po prostu, żeby być na bieżąco ze wszystkimi materiałami. Możecie wbijać na fanpage'a, no i mam nadzieję, że wszyscy zobaczymy się w kolejnym materiale, tak więc siemanko, cześć. Pa, pa.